Zwaną, gdzie są te ryby, czyli tu akurat w tym przypadku sumy, widzimy, że te ryby się nam podnoszą. Naprawdę my widzimy, że duża ryba startuje na przykład od dna i idzie do naszej przynęty.
Bardzo dziękuję, panie Andrzeju. My już przed programem godzinę rozmawialiśmy <laughs> o rybkach, o tym, jak się łowi, więc doskonale wiemy. Bardzo ciekawa, proszę państwa, rzecz, pan Andrzej większość tych ryb po prostu wypuszcza. To nie jest smakosz, który zjada większość tego, co złowi. Żegna się z nimi wszystkimi i z powrotem wracają do swojego naturalnego środowiska. Rosną, być może są również ponownie łapane. Bardzo dziękuję za rozmowę i przybliżenie nam tego oryginalnego wędkarstwa, głównie podlodowego. No i przede wszystkim, no czego? Połamania kijów.
Dokładnie, połamania kijów czasami.
Chociaż one się teraz nie łamią już.
<laughs> Dokładnie, natomiast no, ja życzę też wszystkim wędkarzom, których serdecznie pozdrawiam, szczególnie z okolic Łodzi, bo my jesteśmy okrojeni w zbiorniki wodne. Natomiast wszystkich serdecznie pozdrawiam. No i co, widzimy się nad wodą.
Proszę państwa, a my widzimy się w takim razie w kolejnym programie Toya Life. Do zobaczenia.